Witam w kolejnym filmiku. Tym razem przychodzę z nowym nabytkiem, jeżeli chodzi o flakon. Zaraz go pokażę. To jest zapach na wyłączność w perfumerii niszowej House of Merlo. Muszę przyznać, przemiłej perfumerii, z którą jest super kontakt, jeżeli chodzi o dopytanie o różne kwestie, właśnie o dopytanie na przykład, jeżeli nie mam możliwości przejrzeć całego asortymentu, co warto było sprawdzić, jeżeli chodzi o takie nuty, które mnie aktualnie bardzo interesują, czyli na przykład zielona paczula, kawa, wyjątkowe nadmorskie klimaty, rabarbar, także akacja. Są nuty, które wciąż poszukuję ideałów i udało mi się właśnie ustalić, które zapachy warto było potestować. O Cuore Eterno już troszeczkę było na moim kanale. Już momencik. Tu właśnie mamy pięknie zapakowany zapach, który zamówiłam. Już chyba, jeżeli ktoś uważnie ogląda, wiadomo, cóż tam jest z Cuore Eterno. Ja wspominałam o dwóch zapachach, które testowałam, których miałam w mniejszej ilości. To było Punk Motel oraz Katarsis. Muszę przyznać, że Katarsis bardzo udane, bardzo zmienne i to jest taki zapach, który mnie zaintrygował. Jeżeli chodzi o Punk Motel, bardzo udany zapach, natomiast yy, chociaż ma lepsze parametry niż Caudalie Parfum Divine, to bardzo mi przypomina ten zapach, który mam. Natomiast flakony wizualnie na zdjęciu bardzo mi się podobały i wiedziałam, że któryś z Cuore Eterno chciałabym mieć w swojej kolekcji. I padła na zapach, który ponoć jest najtrwalszy z tych czterech właśnie z tej marki. A, może na razie jeszcze nie będę wspominała, można pozgadywać, a w innym filmiku na pewno pokażę flakon i opowiem już o zapachu. Wydaje mi się, że już zrobię taką y, recenzję typowo, chociaż może i przegląd marki. Dlatego, że i próbkę czwartego zapachu y, mam, będę miała możliwość poznać, przedstawić ten zapach, także będę mogła dokonać y, omówienia całej marki. Czego jeszcze można się spodziewać, jeżeli chodzi o zapachy z House of Merlo?